Cześć, witajcie moi drodzy. Dzisiaj bym Wam chciała przedstawić, jakie ja dostrzegam plusy koronawirusa, czyli co dobrego dla nas psiarzy może się stać w tym okresie. Zapraszam Was serdecznie na odcinek. Chodźcie ze mną. Otóż plusy podzieliłam na dwie główne kategorie. Pierwszą z nich jest czas. Po pierwsze, mamy czas dla siebie, więc możemy uporządkować zarówno w przenośni, ale i nie tylko swoje wszystkie sprawy. W nawiasie mówiąc, dwa posty niżej jest instrukcja odnośnie zeszłorocznego pitu, dzięki czemu będziemy mogli ze świeżą, otwartą głową spojrzeć na naszą pracę z psem. Po drugie, mamy czas dla psa, więc możemy się przyjrzeć bliżej jego zachowaniom, szczególnie tym, które chcielibyśmy zmienić. I nieważne, czy to będą zachowania agresywne, czy to będą zachowania na tle lękowym, czy problemy separacyjne, tak naprawdę nad wszystkim możemy aktualnie posiedzieć i popracować, wymyślić plan lub dowiedzieć się, jaki możemy obrać plan pracy z naszym psem.
Drugą kategorią plusów jest sposobność. Otóż mamy sposobność, aby nasza terapia z dużym prawdopodobieństwem osiągnęła sukces. Zauważcie, że bodźce, które mogą w naszym psie wywoływać lęk czy agresję, aktualnie dużo rzadziej spotykamy na spacerze. Takie rzeczy jak rowery, motory, hulajnogi, mężczyźni, dzieci, starsze osoby rzadko spotykane są na spacerze, dlatego nie zalewamy psa tymi bodźcami oraz możemy skupić się, widząc jeden taki bodziec, na tym, aby nasz pies poczuł się przy nim bezpiecznie. Inna grupa problemów, nad którymi aktualnie warto pracować, są problemy separacyjne. Może to trochę brzmi paradoksalnie, że pomimo tego, że siedzimy w domu, możemy nauczyć psa samotności, ale rzeczywiście tak jest. Zauważcie, że w tym momencie my decydujemy, na jak długo opuszczamy nasz dom i nie ogranicza nas to, na ile godzin musimy pojechać do pracy. Zauważcie też, że niektóre sytuacje nie będą aktualnie się zdarzały, na przykład wizyty gości. Więc na spokojnie możemy poćwiczyć reakcję naszego psa na dźwięk domofonu, dzwonek, pukanie do drzwi czy wejście gościa. Nie zaskoczy nas rodzina czy przyjaciele chcący nas odwiedzić, którzy niechcący spowodują to, że cofniemy się w naszej nauce. A po wszystkim, po tej całej epidemii będziemy mogli ich na spokojnie zaprosić, między innymi chwaląc się naszymi sukcesami.
Takie zachowania można mnożyć i mnożyć, od wychowania szczeniaka przez ciągnięcie na smyczy, aż po nadmierną ekscytację. I tutaj nasuwa się pytanie, jak sobie z takimi zachowaniami radzić? I już spieszę z odpowiedzią, dzięki konsultacji online, na której znajdziecie wszystkie elementy tradycyjnej konsultacji. W pakiecie dostaniesz dostęp do grupy tematycznej na Facebooku, na której będziecie mogli dodatkowo zadawać pytania oraz wspierać się swoimi własnymi sukcesami. Chciałabym, abyśmy co jakiś czas spotkali się na webinarze, Jeśli chcesz się zapisać, to link do zapisania się jest w opisie tego filmu. Jeśli masz dodatkowe pytania, zachęcam do kontaktu. Pamiętaj polajkować, skomentować, zasubskrybować i udostępnić. I do zobaczenia następnym razem. A jeśli chcielibyście pomysły na to, jak fajnie spędzić czas ze swoim pupilem w domu, zostawcie lajka i postaram się coś wymyślić.